Cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale, tu Wasza ukochana Asia. I teraz jak widzicie za mną TK MAXX. Idziemy zobaczyć, co tutaj fajnego i jesiennego znajdziemy. To są typowo jesienne klimaty, czyli kocyk, termofor, <laughs> z wellness jak najbardziej jesiennie. O, zobaczcie, fajny prezent na święta znowu. Co wy na mnie? Asię w bakecie? Oj, czekajcie, chyba bardziej tak? <laughs> Spokojnie. Ale mi się ten podoba. Piękny jest. <laughs> Asia w kapeluszu? Czyżby? Ledwie Paweł podszedł, to już mówię, tak spojrzałam z daleka, mówię, fajna.
Wow. Nie zgadniesz ile.
Misiowa.
Cenę regularną powiedz.
Pff, nie mam pojęcia.
A ile może kosztować?
Polo, Ralfa, z 600 regularna, 300 teraz.
600 teraz, regularna 1000.
<laughs> Prawie trafiłam. <laughs> O, a tu znalazłam te kapelusze. Zobaczcie, jest też taki szary. No. I to jest ten mój. No ładny jest, no. To jest zagłębie czapek i pakietów. O, ten jest fajny, no. Ładny jest.
No, fajny.
Jest też taki granatowy, ale ten jest naprawdę super.
Jest granatowy.
O. <laughs> To jest taki klimat. Ja wiem, jakie panie w tym chodzą. A tam zobacz, masz welurowy czarny.
Ale to męski musiałbym założyć. Czekaj, męski musiałbym założyć.
No. <laughs>
Za małe.
Jak pan z kolei. <laughs>
Ale oni tylko tak zakładają.
O, super wyglądasz.
Czekaj, no większy, ale no nie ma większych.
Ej, ale fajna opaska, zaraz ją przymierzę.
Będziesz coś przymierzać?
Tak, właśnie chciałabym. I teraz tak, no bo znalazłam ten piękny kapelusz. Tutaj jest 100% kaszmir. No, dla frików. Co prawda takie coś, więc lusterko. Potrzebuję lusterko. Bo tak to pewnie...
Aż kamera mi się psuje, jak cię nagrywam.
Ale jesteś wredny. A słyszeliście to? To jest wredny człowiek w ogóle.
Ale masz, ostatnio brałaś, gdzieś teraz mi się przypomniało. Już mi się nie podoba, przymierz to.
Muszę się zobaczyć.
Tak jak przy montażu.
Tak, jak już mnie tu nie będzie.
No.
Za duże.
Nie, w ogóle nie, z kolorem się nie zgrywa.
Aha.
Więc nie, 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 nie.
Dobra. I jeszcze mam taki.
Oj nie, to już w ogóle nie chcę widzieć cię w tym.
Nie?
Nie, zdecydowanie nie. Nie, zostań tutaj, zostań tutaj, na tle babci. Stylowa babcia.
<laughs> To nie ja. Za duże.
A nie widać wcale. Z bokiem pokaż?
No ale cały mi lata.
Nie, aha, lata. Dobra, to ja odbiorę.
Dobra.
Daj.
To odłożę tu na razie. No to jest ten, ale może w lepszym świetle będzie inaczej. No ten leży mi po prostu. Co ty myślisz o takiej Asi?
Tak, leży. Mhm.
Mega jest.
Taka jesienna Asia pasuje.
Dobra. Teraz mam bucket.
No, ja chcę ostatni zobaczyć i idę na górę.
Oj, chyba za małe.
Za mały.
Widać, że za małe?
No, tak, tak.
Ale mega jest misiowy.
Widać za mały.
Dobra. Jeszcze mam taki.
Ten sam bym przytulił. No i znowu delikatny róż, taki pudrowy, ale nie pasuje do twojej tej kurteczki.
Ale tu nie patrzysz do tej, tylko do twarzy, do włosków.
Wiem. Pasuje, podoba mi się.
Tak?
No, fajne jest.
Dobra. I ostatni szary. Takie coś.
Dobra. Fajne. A teraz odbierz telefon i ja idę na górę.
Przyszłam jeszcze zmierzyć sobie tą opaskę, bo ona mi się bardzo podoba. Jest 100% kaszmir, więc fajna, cieplutka. I nie wiem, co Paweł mówił, że mi nie pasuje. Ładnie mi w tym pomarańczu, tylko po prostu nie do tej stylówek. Ale to generalnie jest super. Zobaczcie, dla srok idealna, 275. To mega świecące. Kurczę, ostatnio w Half Price powiedziałam, że w TK Maxie nie ma mebli, ale to w jednym TK Maxie u nas nie ma. Tu zobaczcie. Taki narożnik kosztuje 5000. A ten szary, no też fajnie wygląda. Jest przeceniony na 3262. Coś dla różowych frików. 500 zł taka pufka. O wow. Powiem wam, że ja tak ze surowym meblem na dwa razy, ale to mi się naprawdę podoba. Ma klimat. I nie jest takie mocno drogie. 899,99. Naprawdę spoko. Jeszcze trochę mebli, ale zobaczcie, my przechodzimy tam.
To jest kurtka.
Paweł właśnie przyszedł do mnie, ale mega, zarąbista, świetna.
Przymierzę.
Tak się prezentuje. Ile kosztuje? Na rękawie masz.
150 zł.
Wcale niedużo.
Spokojnie. Fajna.
Nie jesiennie, <laughs> ale zobaczcie. Mega. Ile kosztuje? 75 zł i ona jest z pozytywką. Nakręcę i posłuchamy. Fajna do usypiania dla dziecka. No zobaczcie, już możemy kupić do zrobienia kalendarzy adwentowych. Ile kosztuje taki domek? 79,99. Tu obok jest taki mniejszy i kosztuje 5 dyszek. I tutaj taki kolorowy, też 80 zł. Zobaczcie, ile kul tu w ogóle jest. Nie no. <laughs> Te początkowe ozdoby są często bardzo ładne. To też 80 zł. Najbardziej mi się podoba ten oczywiście. Try me. A, że się świecą oczy. Uuu, zobaczcie. Cukierek albo psikus. Czachy 350 zł. Tutaj mamy takie dywaniki. Wow. Ile taki? 79,99. No, ozdób trochę jest. W dalszym ciągu święta. I to jest kolorystyka, która by mi pasowała przy moim biureczku. Piękna. Ile kosztuje? 75 zł i też jest pozytywką. Zobaczcie, świetna. W ogóle tu, nie no, mamy wrzesień, halo, mamy wrzesień, a ja patrzę na ozdoby świąteczne. <laughs> Masakra. Tutaj patrzę, co jeszcze jest. Kryształy. Nie no, patrzcie to, patrzcie na to, cała ściana, calutka. No a tu klimat taki typowo creepy. Mamy dynię, świeczuszka. 16,99 euro. Tu coś różowego. 5 dyszek. Basic Witch. Tu mamy takie straszne dynie na tea lighty. Straszne, nie straszne, o. A tu jest nawet z uśmieszkiem. <laughs> I duszki. W TK Maxie zawsze mi się podobały różne tutaj lampki. No oczywiście ta mnie przyciągnęła. Ile ona kosztuje? 89,99. Bardzo fajna jest. Doniczki różnego rodzaju. O, zobaczcie. Jaka konewunia.
I 44,99. Naprawdę duży wybór. No i świeczki, czyli coś, co zawsze jest. Ale ładnie pachnie, kosztuje 54,99. Pięknie pachnie. Oto Smoked Bourbon. No, też ciekawy zapach. 44,99. Ta jest ciekawa. Pawłowi by się spodobała na pewno. Pięknie pachnie. Nawet nie wiem, no to jest, że z jabłkami takimi jakby prażonymi troszkę. Ale jeszcze jedna mnie zaciekawiła. O, odnalazł się Paweł.
Słyszę swoją żonę.
O, ale fajny.
Zobacz tą rączkę, zobaczcie.
<laughs> No, mega.
Zarąbisty.
Rzeczywiście Paweł miał rację, że tu są dyniowe. Zobaczcie tą. Taka malutka dynia kosztuje 150 zł. O, pumpkin pie. Muszę wąchnąć. No, typowo pumpkin pie. Piękny zapach. Może nie jesienne, ale to jest lampka, wiesz?
Też oglądałem. Tak, to jest lampka. No tu masz też lampki. To jest lampka level up.
No, ale to jest pod Kubusia Xbox.
Tak, widziałem, oglądałem. 79 zł, jak dobrze pamiętam.
Tak.
Mhm.
A tu też jest level up.
Tak, ale to jest Mario Bros.
Może komuś tutaj, o. <laughs> Wiecie, jaka jest pupa? Wiecie, jaka jest? Ale ona pachnie! Mega! Ostatnio pokazywałam wam w Ikei takie zaparzacze i tutaj są też za 5 dyszek, a tu są te, co mnie interesowały z tej firmy Bodum. 120 zł. No, fajne. Zobaczcie, co znalazłam. 60 zł, ale zobaczcie to napisy. Good morning. You got it. Keep drinking. <laughs> Nie no, mega. I maleństwo. Super. I od razu można sobie, o, proszę bardzo. Muszę Pawłowi pokazać. Zobacz, znalazłam takie coś, zastanawiam się nad tym. Zobacz napisy.
Sam to oglądałem, żeby kupić, ale...
<laughs> Mega, nie?
Mhm.
Przy okazji motywacja.
12 godzin picia, 1,5 litra.
No.
No fajne.
No, super.
Ale napisów nie widziałem, ale chciałem dla siebie, oglądałem ten kolor, bo jeszcze był taki seledynowy, niebieski coś.
No. A nie widziałam. Tylko ten widziałam, czyli ktoś go musiał już wziąć.
No, ale ten mi się podobał, no. Tak, mega fajne, podoba mi się.
Mierzymy to, co znalazłam. Czekajcie, odjadę trochę O. <laughs> Tak wygląda płaszczyk.
Fajna. Co za firma?
Love Moschino.
Moschino. Moschino.
Normalnie 2840, teraz 779, 99.
O kurde, ale cena.
780 zł to nie jest dużo. Za tyle są za rzeczy w H&M-ie. Więc słuchajcie, tak wygląda.
Mhm.
Jest mocno pstrokaty, jest ciepły, ma duże kieszenie. Tutaj żadnej kieszonki nie ma. Sprawdźmy kaptur. Fajny kaptur. No i jeszcze go zapnę. Dwa zamki, więc super.
Super. Naprawdę mi się podoba. Mhm.
Mi też się mega podoba. Kangurka. Kangurku płaszczyk.
I w te wzorki, które ostatnio ci się podobają i ten sam materiał nawet, nie?
A, <laughs> chciałam już kieszenie. Minus, bo nie ma tutaj kieszeni.
Tak, brakuje takiej wielkiej kieszeni, nie?
Tak. I długość jest taka.
Kangurka takiego.
Kaptur.
Podejdź bliżej. Jak jest z grubością?
No tak. Tak wiesz.
Mhm.
I cena to 200 zł.
Jak to się wymawia, bo ja to nawet nie wiem. To ty się znasz.
Nie wiem też.
Nie wiesz.
<laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia.
<laughs>
Misiowa kangurka firmy LS chyba. Taki ma kaptur. <laughs> Wyglądam jak miś.
Fajne wykończenie i grube.
No. No takie so-so, taki polarek. Kosztuje 170 zł.
Jak moja czarna kurtka z Nike.
Nie mogę założyć. To jest jakiś inny rozmiar? 36. Pomieszane znowu. To znowu wzięłam 36 i 39. No i tak wyglądają. Śmieszne, ale nie są wcale wygodne.
Śmieszne, no.
Takie i wielka stopa, nie?
Tak, tak, wielkie się wydają.
Odpadają.
A jeszcze jedne będą z tobą wyjść na zakupy.
Tak. O. Sztyblety. Cena 250 zł. 39 rozmiar. Ale powiem wam, mniejsze wypadają i prawy jest mi za mały.
To ściągaj.
<laughs> Popsuty.
Tak jest, jak się ogląda tanie rzeczy.
135 zł.
I nie wyglądasz.
Nie?
Nie. W ogóle nie.
Szkoda. <laughs> To butów nie mam.
Zdejmuj. Zdejmuj i wychodzimy. Obejrzeliśmy wszystko. Kończymy. Tak? Asia jeszcze raz się zastanawia nad kurtką. Czy ją wybierze? Czy się zdecyduje? A jeszcze kapelusz sobie wzięła. No nie. Ona tu idzie. Ona tu idzie i powie, że chce. Że chce, powie.
Co bym kupiła, ale nie kupię. To...
No tak, bo się lato skończyło, chociaż to takie jesienne. To jest letnie, no.
Nie, to na teraz.
To jest letnie.
To bym kupiła. A po to wrócę na pewno.
A kurtka? Ja bym tylko kurtkę kupił.
Nie.
Nie podobasz się sobie?
Podobam. Kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o TK MAXX. Jak widzicie, wyszłam z pustymi rękoma. Można znaleźć fajne rzeczy, ale to, czego ja szukałam, akurat nie było. Widzimy się w następnych filmach, kochani. Pa!